Witamy wszystkich widzów przed ekranami, nie tylko telewizorów. Atmosfera na trybunach coraz gorętsza. Wszyscy wyczekują już pierwszego gwizdka. A na stanowiskach komentatorskich czuwają Tomasz Smokowski oraz Jacek Laskowski. Już za chwilę mecz Ekstraklasy. Mamy nadzieję, że będzie klasy ekstra. Raków Częstochowa zmierzy się z warszawską Legią.
Mam nadzieję, że piłkarze obu drużyn nas nie zawiodą i zobaczymy ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie mogę doczekać się pierwszego gwizdka.
Trudno z góry przesądzać, który z piłkarzy indywidualną akcją rozstrzygnie losy spotkania, ale na pewno sporo możemy się spodziewać właśnie po tym zawodniku. Czy oceniasz to podobnie, Jacku?
Dwie bramki w poprzednim meczu na pewno wzmocnią jego pewność siebie i dzisiaj będzie trzeba na niego uważać.
Na Państwa ekranach skład Rakowa Częstochowa na ten mecz. Wyjdą na boisko w formacji 1-3-4-3.
To taktyka stworzona do atakowania skrzydłami, bo w fazie ofensywnej boczni pomocnicy wspomagają skrzydłowych, a ci przesuwają się do środka pola. W tym przypadku ważny jest jednak błyskawiczny pressing po stracie piłki, bo inaczej można nadziać się na kontrę, w której obrońcy zostaną pozostawieni samym sobie w obliczu liczniejszego przeciwnika.
Widzimy, w jakim zestawieniu zagra Legia Warszawa. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Zawodnik Rakowa faulowany, ale sędzia nie przerywa gry. Piłka bezpiecznie w rękach bramkarza. Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Dobrze wyglądał ten atak, to mogło się udać, ale piłka została przejęta.
Jednak tracą teraz tę piłkę. Dobrze go teraz znalazł. Patryk Kun przy piłce. Bądźmy szczerzy, to była łatwa interwencja. Nawet na wyjeździe nie boją się grać wysokim pressingiem. A to pokazuje, jak dużą mają wiarę we własne umiejętności. Nieważne z kim i gdzie grają, to drużyna przeciwna musi się dostosować do nich, a nie odwrotnie.
Całe szczęście, bo dość już mam drużyn, które na obcym stadionie stawiają na pragmatyzm i granie z kontry. Tutaj od razu szykuje nam się wymiana ciosów, więc czekamy na bramki.
Trudno wyobrazić sobie skuteczniejszą interwencję. Sokołowski. Zagranie do Jędrzejczyka. Piłka wprost pod nogi przeciwnika. Piłka krąży teraz w pobliżu pola karnego. Cierpliwie szukają szansy. Piłkę wybijał obrońca. Arbiter zatem wskazuje na narożnik boiska. Krótkie rozegranie spod chorągiewki. Wrzutka piłki w szesnastkę. Była sytuacja i była główka, ale defensywa skutecznie powstrzymała przed celnym strzałem. Patryk Kun. Cudowna piłka, spójrzmy. Wypuścił go, będzie groźnie. Aj, no nie tak to miało wyglądać. Niedobre wybicie. Interwencja skuteczna, przejęcie piłki. To była kluczowa interwencja, bez niej byłoby krucho.
Bartosz Slisz. Wycofanie piłki do bramkarza. Sokołowski. Slisz. Teraz strata Legii Warszawa. Wdowiak. Ależ teraz przegląd pola. Piłka dociera do adresata. Będzie ciekawie. I mamy pierwszą bramkę w tym meczu.
Zaczną się wreszcie emocje. Mamy powtórkę. Widzimy, jak dobre było to podanie, wymierzone niemal wprost na nogę. Bramkarz mógł się tutaj zachować lepiej. Piłka wpadła przy krótkim słupku.
Piłkarze Rakowa na prowadzeniu. Co zdoła zrobić przeciwnik? Jędrzejczyk. Legia teraz w natarciu. Slisz. Bartosz Slisz. No tak, ładnie, ale czasami obrona jest po prostu nie do przejścia. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Jest! Brawo! Mamy remis! Nie poddali się piłkarze z Łazienkowskiej. Powalczyli! Teraz zbierają tego owoce.
W tej bramce, którą teraz wspólnie oglądamy na powtórce, podoba się zwłaszcza ta siła wykończenia, którą strzał na pewno posiadał. Zupełnie jakby miał rozerwać siatkę.
Po tym golu jest 1-1.
Ciekawie zaczyna wyglądać ta akcja wojskowych. Świetnie zapowiadała się ta akcja, naprawdę. Ale już jest tylko wspomnieniem. Ale strzał zablokowany. Czy mu się uda? Niewiele teraz zabrakło, a uderzał z ostrego kąta.
Może warto było odegrać do kolegi na lepszej pozycji. Z drugiej strony istotnie o mały włos tego nie strzelił. To może miał rację.
Spójrzmy, co zrobi Raków. Są na połowie rywala. Piłka wraca do środka. Czy wykorzystają okazję? I broni bramkarz! Coś niebywałego!
Wszyscy sądzili, że będzie gola jednak.
I teraz wojskowi tracą piłkę. Jest czas, jest miejsce, można centrować. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka, mogą grać swoje. Oho, teraz jest niezła okazja do kontry. Powinien do tego dojść. Wydawało się, że będzie groźnie, ale sędzia odgwizduje spalonego.
Słuszna reakcja na linii, spalony oczywisty, choć nie zabrakło tutaj dużo. Szkoda, bo ładnie się rozwijała ta akcja i gdyby to wyjście na pozycję nastąpiło trochę później, to mogłoby coś z tego być. Ale pomysł dobry, to na pewno.
Gwizdek sędziego i koniec pierwszej odsłony spotkania. Usłyszymy się za kwadrans. Zalicza świetną pierwszą połowę. Jeśli zagra tak po przerwie, to zasłuży na bardzo wysoką notę.
Bardzo ważny występ tego zawodnika w pierwszych trzech kwadransach. Przede wszystkim drużyna zawdzięcza mu przecież wyrównującą bramkę. Możliwe, że to będzie impuls do jeszcze lepszej gry w drugiej.
W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Rywale przejmują piłkę.
Jędrzejczyk. Legia teraz w natarciu. Ale strata piłki oznacza, że niepotrzebnie robiliśmy sobie nadzieję. Aj, dobry to był pomysł. Niewiele zabrakło, ale piłka poza boiskiem. Bartosz Slisz. Slisz. Johansson. Jesteśmy coraz bliżej bramki. Robi się groźnie. Mierzone dośrodkowanie w pole karne. Dobrze zablokowana wrzutka, ale musi teraz szybko wybijać. Traci piłkę po tym wejściu. I od razu go cisną. Dobry odbiór piłki, ale w aut. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Dobre podanie. Ciekawe, co z nim zrobi. Czy ta okazja da prowadzenie? Gol, proszę Państwa! Cios za cios! Znowu prowadzą!
I teraz w kolejnej powtórce widać wszystko jak na dłoni. Obrońcy wyglądają na zagubionych we mgle. Powinni tu ostrzej zaatakować. Rywal miał dużo miejsca na oddanie strzału i bez skrupułów to wykorzystał.
Wznawiamy mecz. Legioniści muszą zagrać o niebo lepiej. Podanie do Patryka Kuna. Mistrzowski teraz odbiór we własnym polu karnym. Takie zagranie nie mogło zagrozić bramce.
Legia przeważa, jeśli chodzi o posiadanie. Rywale chwilami bezradni. Tyle, że z tego niewiele wynika, bo wynik meczu pozostaje niekorzystny. Piłka przyklejona do nogi to nie to samo, co... Zaraz, zaraz, z tego musi być gol.
Ale teraz zamieszanie, słupek, czy ktoś dobije? A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta.
No i nie ma wyrównania. Zabrakło tutaj odrobiny szczęścia. Bramkarz też miał nietęgą minę, ale piłka tylko zadzwoniła o bramkę. Ostatecznie do niej jednak nie wpadła.
Teraz uwaga, agresywny pressing przynosi przechwyt. Może być z tego okazja. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Centra w pole karne. Zażegnane teraz niebezpieczeństwo, pewnie to wybili. Posyła teraz ładną piłkę w szesnastkę. To była interwencja do statystyk. Dobry pressing, odebranie piłki pod polem karnym. Jest już z piłką Paweł Wszołek. Podania w takim miejscu zawsze są groźne. Starannie budują ten atak, szukają jakiejś dziury w obronie. I piłka wychodzi na aut bramkowy. Mamy zatem zmianę w Legii Warszawa. Wybrał Lopeza. Gra wstrzymana, out po tym wejściu przeciwnika. Niewulis. Poradził sobie, minął z wodem. Doskonale to zablokował, nic nie będzie z tej centry. Mogą ruszyć z kontratakiem, zobaczmy, jak to się rozwinie. Zapowiadało się nieźle, ale powstrzymany ten kontratak. Okazja do strzału! Blokuje ten strzał. Dwubramkowa przewaga na pewno dałaby im więcej pewności siebie. Oto nadarza się okazja. Będą wykonywać rzut rożny.
Krótko postanowili rozegrać stały fragment. Bardzo dobrze teraz w obronie blokują. Dośrodkowanie nie trafia tam, gdzie miało trafić. Jędrzejczyk. Wojskowi nie składają broni. Muszą strzelić w tej akcji, żeby obronić remis. Spokojnie teraz pod polem karnym. Czekają na właściwy moment. Ładna interwencja, bez chwili zawahania. Nie pozwala piłce wpaść do bramki. Tu nie mogło być mowy o zaskoczeniu. A zatem będzie zmiana. Otwiera się teraz szansa dla kogoś z ławki rezerwowych. W okolice jedenastki teraz wrzuca. Tak jakoś bez przekonania wybił tę piłkę. Nadal może być groźnie. Mądrze piłka wycofana ze skrzydła. Próba dośrodkowania, ale dobry blok. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Teraz biegiem muszą wracać do obrony. No i w prosty sposób blokuje to dośrodkowanie. Zostały 2 minuty do końca regulaminowego czasu gry. Do Pawła Wszołka. Oj, na linii mamy dzisiaj najprawdziwsze sokole oko.
Co za wzrok! Przecież o spalonym decydowały tu centymetry.
Sędzia zadecydował o doliczeniu 3 minut gry. Zoran Arsenić. Jeden z piłkarzy Rakowa faulowany. Utrzymali się jednak przy piłce. Sędzia nakazuje grać dalej. Mądrze teraz. Ale może teraz będzie szansa! Nie pozwolił na oddanie strzału.
No i wchodzimy w ostatnią minutę meczu. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Takie zwycięstwa smakują szczególnie, bo spotkanie było wyrównane i wynik mógł wyglądać inaczej. Najważniejsze jednak są 3 punkty.
Rozegrał dzisiaj naprawdę dobre zawody, ale też chyba wszyscy po nim się tego spodziewaliśmy.
Tomku, to jest na tyle dobry piłkarz, że naprawdę nie można spuszczać go z oka. Dziś dał swej drużynie ważną bramkę, dzięki której objęli prowadzenie.